Sorry, nie zauważyłem, miałem mikrofon wyciszony X D. Ale szykujemy się na wojnę. Na Moon. Dlatego robię speed. Potki robię. Żebyśmy mogli. Mam dużo nawet. Mam spe-, e, robimy teraz potki na speeda. To w ogóle tutaj chyba położymy. Instant health, to, to. Tutaj będą, nie wiem, czy mam, to jest chwilowo nasz, można tak powiedzieć, miejscówka. Więc tak, najpierw robimy potki na speeda. Eee, więcej potek potrzebujemy zrobić, więc Trzy, raz, dwa, trzy, bierzemy. Trzy. Raz, dwa, trzy. Netherwart. Netherwart. I czy tutaj też możemy robić. Robimy dużo potek na speeda. A. To tutaj. To tutaj. Sugar. Sugar. Się robi, więc tak, robimy dużo potek na speeda. Więc tak, to jest drugi dzień czekania na rangę media na serwerze Moon. Okej, to już się robią, więc tutaj to, to, tutaj sugar, tutaj sugar. Więc tak, może zaraz wejdziemy na jakiś sort P V P sobie poćwiczymy. Dzisiaj będzie stream też o osiemnastej, więc tak. Zbieramy potki na wojnę. Kit. Speed dwa. No hoppers mogę, dobra, to będę zaraz zbierał melony. No przenieśliśmy, dobra, przenieśliśmy. Dobra. Tutaj jest dużo hajsu.
Yy, dobra. Tutaj zrobimy farmę. Czy tam? Czy tam? Czy tam zrobimy? Zatem, dobra, bierzemy. Yy, tam jakieś rzeczy. O, żelazo. Dobra, to bierzemy zaraz żelazo. Trzeba trochę tego pokopać. To jest, to, to zamurujemy. Będzie ładnie wyglądało. Farma kaktusów. Dużo tego żelaza, więc... Eee, czekajcie. Muszę, mam wodę? Mam. Czyli... Pięknie, dobra. A jak daleko to dokładnie idzie? O, to będzie bardzo fajnie, dobra. Idziemy jeszcze tutaj. Tutaj będą...
Yy. Czekajcie, na YouTubie sobie zobaczę, jak zrobić farmę kaktusów.
Stop farming cactus like this. Instead, build
Okej. Dobra. To to wyszło nie tak, no bo źle zrobiłem. Ja tego nie zablokuję, no bo to może się przyda do czegoś. Ale żeby hajs zarabiać, to ta. Tutaj zrobimy farmę kaktusów. Tylko to też potrzebujemy. Więc tak. Czekajcie. Okej. Okay. Dobra, to wrócę do was, kiedy będę miał większość.